Dobra, nagrywam. To ty jesteś na tej, tej, wzgórzu tak jakby.
W post office jeden jest.
Tak. A teraz by mi się ta snajpa przydała. Masz binoksy?
Nie.
Hey, two players in here, we are friendly.
Jeden siedzi w post office. I wygląda z trzeciej osoby. Masz coś do bicia? Jest, widzę snajpera chyba.
Mam power drilla. Tylko żeby mnie snajper nie zabił, nie? Kurde, nie wziąłem żadnego uzbrojenia. Dostanę bułę i po mnie. Nie mów, że go zabiłeś.
Jaki to był serwer?
Gdzie jest ten snajper z Dunek?
Nie wiem, pomiędzy samochodami ktoś był.
Jaki to był serwer?
B R trzy.
Nie jestem pewien, czy padł.
B R trzy. Ja się patrzę zza wzgórza, jakby cię zachodzili od tego, to...
Yy, kurde.
Biegnę do drzewa.
Nie, nie wiem, czy padł.
Właśnie mi się tak wydaje, że może padł, bo du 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 bu.
Dobra, to ja przebiegam szybko.
Czej, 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 ja będę widział. Yy, poczekaj. Bo ja idę do drzewa.
Pomiędzy, pomiędzy tymi samochodami.
Bo ja idę... Będę widział na drzewie. Będę przy drzewie, będę widział więc. Dobra, jestem. Nikogo nie widzę.
Pomiędzy samochodami nikogo nie ma?
Jest koleś, wyszedł przez ten... Jest na dachu. Nie, chodzi po tym, po, wiesz, po murze. Po murze chodził. Przy, po, przy tym.
Gdzie?
Przy policji. Wszedł od tamtej strony, gdzie są takie dziury, co można wejść, nie? Wiesz o które.
Hmm.
To tam wszedł. Czekaj, idę do innego drzewa.
A przy samochodach nikogo nie widzisz?
Czekaj, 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 już ci będę mówił. Teraz będę miał lepszy wgląd. Przy samochodach? Nikogo.
I albo pomiędzy tymi samochodami. Policja, a taki, nie wiem, kombi samochód.
Nikogo.
Czyli albo się, albo padła, albo się wylogowała.
Jeden na pewno jest. Jedna właściwie. Bo to była baba.
Lecę pod mur oliwa.
Czekaj, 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 będę obserwował.
Mam jedenaście naboi w karcie. To to?
Kolesiuwa za mną się zalogowała. Pusta. Snajper do mnie chyba strzelał. Jest jeszcze.
Wiem, że jest. Czy...
Ale centralnie za mną gościuwa się zalogowała.
Gdzie on siedzi?
Gdzieś tam dalej.
Dalej?
Nie, trafił mnie. Jest na dachu dalej i na policji.
Na dachu siedzi? Z której strony?
No, z tej takie poddasze jest, tam mi się wydaje, że on siedzi.
Poddasze?
No, te takie wiesz, które.
Ale od mojej strony czy z, z tamtej drugiej?
Ja nie mogę nawet przejść, kurde, wiem ci. Czekaj.
Jakbym wszedł na dach, to bym ją zabił? Znaczy, gdzie ona jest?
Teraz się patrzy, nie ma tam nikogo na dachu. Fuck. Spróbowałbym do innego drzewa, ale czuję, że dostanę wtedy.
Dostaję. Do snajpy. Tylko nogi mi zostały.
Leci za tobą, leci, leci, wychodzi, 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 zaraz będzie się strzelał, uważaj. Dostałeś?
Wiedziałeś, widzisz gdzie padłem? <laughs>
Tylko co?
No.
Fuck, strzelałem do niego. Dostał kilka razy, teraz do mnie nawala. Do drzewa. Kurczę. Zaraz ty wbijasz?
Wbijam, ale mnie wybije chyba. Bo zapomniałem.
No już postaci nie mam. Mogę pokazywać, gdzie postać się zrespi.
On chodzi i czeka, aż wychyla się.
Kurde, skar stracony.
Strzela w drzewo. Ja też do niego nie będę mówił.
Gdzie ja to postacią zginąłem?
Nawala głupi w drzewo.
Biorę U Z A. M P siedem, wszystko puste. Biorę Uzi.
On tam podszedł. Ty tylko co przy murze zginąłeś, tak?
No.
A tam snajper jeszcze jest, nie?
Mhm. Tam chyba dwóch jest jeszcze gości.
A widzę. Widzę, widzę, widzę.
Dwóch czy jeden jest?
Jednego widzę kolesia. Fuck, a magazynek mi się skończył. Jednego kolesia widzę. Do mnie strzela z M szesnaście chyba.
Kurde, przeszedł za mur i mnie trafił.
No, ja już widziałem, jak on leciał. Ale ten snajper... Czy to jest jeden koleś, co ma snajpę? Też. A to ten sam, co cię wcześniej zabił?
O Jezu, nie spojrzałem się. Jakiś na ryb... Coś to mnie zabił wtedy.
No mnie też. Ryba...
Rybakow?
Rybater. On jest jeszcze.
Tam chyba pomiędzy samochodami ktoś padł. Albo się vlogował raz dwa.
Strzela do mnie, kurwa, cały czas.
Ciekawe, czy on ma snajpę, czy nie.
Na pewno ma snajpę.
No ma, ma w sumie. No.
To ci y, trafił mnie i tylko nogi mi zostały.
Mnie też trafił.
Mnie tak samo wcześniej trafił, że tylko nogi zostały.
Bo trzeba w łeb trafić, żeby zaraz na raz zabiło, nie?
Chyba tak. Chyba, że jesteś blisko. Bo da, z daleka mnie trafił. Co ja tu za drzewem stoję, to tylko mi do połowy życia zabrało. Chyba, że mnie po nogach trafił. A widzę go przy post office chodzi. Jest jeden koleś tylko.
Jeden?
No, sam chodzi.
No to kurde, wbijamy tam wszyscy naraz i...
I tyle. Ja tu czekam.
Dobra, odpalam z powrotem nagrywanie.
Koleś za mną się zrespił.
Zabiłeś go?
Nie.
A.
Zabił mnie. Kur. Ciekawe, czy to oni są tego. Zobaczymy zaraz, czy co ten koleś zrobi, co w Smallville jest. Nie, to oni, oni nie są razem.
Ale...
Bo strzela do tej gościuwy.
A co on ma? Mia ma coś?
No moją M szesnaście zebrała.
Jest obok ciebie?
No, ona stoi cały czas. Jak się wychyli, to ten koleś będzie do niej strzelał.
A ty jesteś w Smallville już?
Nie, jestem za drzewem cały czas. Gościuwa się za mną zalogowała. Strzela do niej, jaka głupia. W drzewo ten strzela.
Jesteś gdzieś blisko Smallville?
To wbijać?
Nie, za, tam gdzie byłem wcześniej, za tym drzewem, to tam byłem cały czas.
Ej, jakiś serwer wbijać?